Gmina Borzęcin otrzymała dotację unijną na przebudowę i modernizację remizy Ochotniczej Straży Pożarnej w Przyborowie na potrzeby Centrum Kulturalnego Wsi. Zmodernizowany budynek będzie miał charakter wielofunkcyjnego obiektu użyteczności publicznej. Inwestycja daje możliwość stworzenia nowoczesnej biblioteki, świetlicy z funkcją kinowo-teatralną oraz klubu środowiskowego z kafejką internetową. Janusz Kwaśniak, wójt gminy Borzęcin, twierdzi, iż centrum stanie się miejscem spotkań nie tylko strażaków, a mieszkańców Przyborowa, gdzie odbywać się będą uroczystości, imprezy okolicznościowe, zebrania, dyskoteki, jak i spotkania edukacyjne.
Po zakończeniu inwestycji zwiększy się powierzchnia użytkowa z 400 metrów kwadratowych praktycznie dwukrotnie na 788 metrów kwadratowych. Po jej zakończeniu powstaną takie funkcje jak dla Straży Pożarnej dwa stanowiska garażowe, garaż naprawczy, biuro zarządu SP z funkcją sali szkoleń, pomieszczenia socjalno-szatniowe, powstanie biblioteka i klub z kafejką internetową, węzeł sanitarny dostępny z zewnątrz oraz centrala telefoniczna. I na pierwszym piętrze powstanie sala konsumpcyjna z zapleczem kuchennym i sanitarnym oraz sala taneczna. Wszystkie te pomieszczenia zostaną w pełni wyposażone. Zostanie zakupione pełne wyposażenie meblowe oraz komputery wraz z oprogramowaniem, stół tenisowy i bilardowy oraz sprzęt audiowizualny. Dzięki podpisaniu dzisiejszej umowy zadanie uzyska dofinansowanie z dotacji udzielonej ze środków Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2007-2013 w ramach schematu 6.2b Infrastruktura społeczna w kwocie 1 752 202 zł. Całkowita wartość projektu 2 511 000 zł.
Stanisław Sorys, członek zarządu województwa małopolskiego, pozytywnie ocenia działania samorządowców z gminy Borzęcin.
Myślę, że w dzisiejszej perspektywie czasowej, gdzie istnieje możliwość pozyskiwania środków zewnętrznych, są bardzo skuteczni, bo dzisiaj podpisaliśmy umowę na już kolejny projekt, który dotyczy zmiany jakości życia na obszarach wiejskich. I dzisiaj w sumie w Małopolsce mamy ponad 1 300 000 000 euro, ale aktywność samorządowców jest bardzo zróżnicowana. Ilość tych projektów w niektórych gminach jest realizowany po jednym, a są również takie, w których w ogóle nie są realizowane. Natomiast tutaj na terenie gminy Borzęcin tych projektów jest kilka i to przede wszystkim świadczy o takiej dobrej współpracy pomiędzy radą po pierwsze, a gminą, a wójtem, po drugie pomiędzy również samorządem lokalnym a samorządem województwa, a przede wszystkim to powoduje daje wysoką ocenę urzędowi, samorządowi lokalnemu, jeżeli chodzi o Przyswojenie sobie całej tej pragmatyki związanej właśnie z pozyskiwaniem środków unijnych.
A czy my możemy powiedzieć, że gmina Borzęcin jest jedną z najbardziej aktywnych w Małopolsce?
Tak, możemy tak powiedzieć, że gmina jest jedną z najbardziej aktywnych w Małopolsce, jeżeli chodzi o ilość środków czy ilość projektów realizowanych na terenie Małopolski pod względem ilości projektów. Trzeba również powiedzieć, że jeżeli chodzi o pewne uwarunkowania, nie tylko te geograficzne, ale również jeżeli chodzi o rozdrobnienie agrarne, jeżeli chodzi również o ilość tych miejscowości, to o wiele na pewno gorzej czy trudniej jest realizować te projekty, a jednak gmina sobie z tym bardzo dobrze radzi.
Termin zakończenia realizacji projektu planowany jest na 31 grudnia 2012 roku. Zmodernizowany budynek stanie się miejscem spotkań dla mieszkańców miejscowości. Anna Ptak, Tarnowska TV.